<clears throat> Witam Państwa wszystkich serdecznie zgromadzonych na tej cudownej transmisji. I co? Chciałem Was zaprosić na obcowanie z kulinarnym absolutem. Jednak chciałbym się jeszcze spytać, czy wszystko jest aby na pewno w porządku. Po reakcji czatu rozumiem, że tak. Trochę cicho? Trochę cicho. Muzyka za głośno. O, dobrze, dobrze, dobrze. Już wszystko tam. Wyłączymy muzykę. Muzyka nie jest potrzebna. Ponieważ dzisiaj będziemy próbować... Gdzie ty jesteś? Aha, tak, krokiety. Ale jakie krokiety? Wiecie, krokiety to jest takie podstawowe danie. Jednak jest taki influencer, Bercik, który otworzył mi oczy. Ja tutaj być może niesprawiedliwie się z niego śmiałem, ale należy, wiecie, przetestować to empirycznie. Więc spróbujemy krokiety z vegetą oraz keczupem. O, trochę wyszedł poza kadr. Jednak żeby ten test był jak najbardziej sprawiedliwy, będziemy przechodzić stopniowo. Mamy tutaj krokieta kontrolnego. Będziemy mieli tutaj krokieta też z samym keczupem, ale co tam zaraz tam poprawimy. Oraz z vegetą. Jak to zły keczup? Wczoraj pytałem się Andzi, który to keczup.
Mówiła, że no oczywiście no chciałem, żeby to było jak najbliższe oryginału. Jest to ketchup Madero Premium z dodatkiem miodu i tymianku. Ale mam też coś dla prawdziwych koneserów. Mianowicie, gdyby nam nie smakowało z ketchupem Madero Premium, mam też tutaj taki artefakt. Tomatini ketchup. No, dobra. Możemy zaczynać. Tutaj mamy jeszcze oczywiście potrzebne przybory do takiego cudownego przedsięwzięcia. Może najpierw spróbujemy krokieta kontrolnego, prawda? Bo krokiet generalnie składa się ze spirali mięsno-mącznej oraz skorupki, prawda? No i jak taki jeden krytyk kulinarny kiedyś powiedział, jak jest chrupkie, to mózg myśli, że jest zajebiste, prawda? Więc spróbujmy. No i właśnie, zgodnie z oczekiwaniami, prawda? Chrupkie, mięsne. Jest taka przejścia pomiędzy teksturami, fakturami. Nie, przepyszne, prawda? Ale poza tym musimy iść dalej, prawda? Tutaj.
Sam nie wiem, dlaczego tu przybyłem.
O, bardzo dziękuję za follow, panie Magic Potato. Świeca, jako że wymaga trochę przygotowań, nie będzie bezpośrednio przy krokiecie, ale na pewno do tego dojdziemy, być może nawet dzisiaj. Także tak, tutaj mamy krokiet kontrolny, ja go sobie odłożę gdzieś na bok. Tutaj mamy drugi krokiet. Albo krokieta, w sumie nawet nie wiem, jak to do końca się odmienia. O, tutaj słyszeliście dźwięk rozpieczętowania tej pomidorowej redukcji. Więc spróbuję, pójdźmy krok dalej, prawda? O! Wygląda pysznie.
No i czego się tu spodziewamy? Keczup jest trochę kwaskowy i da się wyczuć na pewno ziółka w nim. Więc być może doda to trochę czegoś takiego niezwykłego w tym krokiecie. Sprawdźmy. No muszę powiedzieć, że jest to dość oryginalny smak. Na pewno znajdą się koneserzy, którzy go docenią. Ciekawy. Muszę powiedzieć, że ma to swój urok. No ale my tu jesteśmy, żeby zejść w odmęty szaleństwa albo kulinarnego geniusu, prawda? Więc sprawdźmy. Sprawdźmy ostatecznie empiryczny dowód, czy krokiety z keczupem oraz vegetą, i żeby nie było, mam tutaj oryginalną wegetę, prawda? Zaraz przeczytamy. Producent Podravka Chorwacja. Tak, to chyba oryginał. Oczywiście ta staranna mieszanka ziół jest jak najbardziej świeża, zapieczętowana nadal. Nastąpiło rozpieczętowanie i zobaczymy. O. Muszę trochę bardziej otworzyć. I no cóż, zobaczmy. Prawda? Nie za dużo tej dobroci. Dobrze, trzymajcie się, bo ja się trochę boję. Ale no, trzeba eksperymentować w życiu, prawda? Prawda? Żeby nie było. Jest żółte, tak? Czyli tu jest vegeta. Więc krzyżyk na drogę i próbujemy. Być może byłem trochę zbyt oszczędny w mieszance ziół, bo nie czuję specjalnej różnicy z vegetą czy bez. Więc musimy dokonać jeszcze jednego testu. Musi być zdecydowanie bardziej żółto. Także to jest, można powiedzieć, taki krokiet wadowicki teraz. O! Nie żałujmy sobie. Na pewno jest pyszne.
Tu jest, dobrze. Dobrze. Ale teraz tak, spróbujemy, ale nie łapczywie, żeby sobie nie zepsuć smaku, prawda? Tak, teraz zdecydowanie czuję różnicę. Przyprawa Vegeta daje nam mocno słonawy posmak, co oczywiście ma swój sens, gdyż głównym składnikiem Vegety, jak teraz czytam, jest sól jodowana. Następnie są suszone warzywa, takie jak marchew i pasternak. Są również ziemniaki, ku mojemu zaskoczeniu, cebula, seler, natka pietruszki. Są też wzmacniacze smaku i to jest myślę kluczowe w tym przedsięwzięciu. Gdyż mamy tutaj glutaminian monosodowy, zwany też przez Azjatów królem smaku. O, jest też cukier. Są też przyprawy, ale bliżej niezidentyfikowane. Oraz barwnik, ryboflawina, cokolwiek to jest. No. Moja recenzja jest taka. O tyle, o ile ketchup faktycznie nadaje jakiegoś takiego specyficznego smaku, jest to jakieś takie nowe doświadczenie. I nawet bym to zjadł. Może nie zacznę, ale nie, ale... Natomiast Vegeta wydaje mi się, że już zaburza tą symfonię. To jest za dużo. Jednak sprawdzimy jeszcze coś, bo testowaliśmy krokieta z keczupem marki Madero, prawda? On jest premium. Ale mamy jeszcze dostępny ketchup numer 2. Tomatini, najlepszy, prawda? Przepraszam, to jest złe miejsce. O, tutaj już naruszyliśmy krokieta strukturalnie, więc będzie łatwiej. W sumie jestem ciekaw, ile pomidorów ma ten ketchup. Może nie psujmy sobie ten niespodzianki. Więc spróbujemy jeszcze z Tomatini. No. Żeby...
I wiecie co? Szlachetny smak keczupu Tomatini zdecydowanie bardziej pasuje do tych rzemieślniczych krokietów z Biedronki. Naprawdę zdecydowanie lepiej podkreśla ten smak, to mięso. No. Tak więc jak Bercik będzie to oglądał, to ja serdecznie polecam, Bercik, spróbuj z keczupem marki Tomatini. Po ile ten kraftowy keczup? Bex, nie wiem. Naprawdę nie wiem. Zapewne jest to niemała fortuna, ale myślę, że jest warto poświęcić kilka złotych, żeby obiad był naprawdę smaczny. Tak więc, jeśli chodzi o dzisiejszą transmisję, to chyba będzie tyle z degustacji krokietów. Natomiast myślę, że tam za jakiś czas może wrócę jeszcze ze skrzatami, a jutro będzie obiecana świeca. Krakos, dlaczego psuć smak krokieta takimi dodatkami? Nie psujemy smaku, my tutaj doświadczamy. Próbowaliśmy. Być może niesłusznie śmialiśmy się z Bercika 889. Znaczy, po teście empirycznym stwierdzam, że jednak było to słuszne. Na pewno było to nowe doświadczenie, ale nie chcę go powtórzyć. I tym sympatycznym akcentem kończymy.